Hmm, ale mały. No nie. Moim naj, najbliższym należy się więcej.
Twoim bliskim też należy się więcej. Weź szybką, prostą, pierwszą pożyczkę bez wychodzenia z domu. Pożyczasz trzy tysiące i oddajesz też trzy tysiące i to dopiero w styczniu. Vivus życzy wesołych świąt. R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Hmm, ale mały. No nie. Moim naj, najbliższym należy się więcej.
Twoim bliskim też należy się więcej. Weź szybką, prostą, pierwszą pożyczkę bez wychodzenia z domu. Pożyczasz trzy tysiące i oddajesz też trzy tysiące i to dopiero w styczniu. Vivus życzy wesołych świąt. R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Hmm, ale mały.
Weź pierwszą pożyczkę trzy tysiące i oddaj trzy tysiące dopiero w styczniu. R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Hmm, ale mały. No nie. Moim naj, najbliższym należy się więcej.
Twoim bliskim też należy się więcej. Weź szybką, prostą, pierwszą pożyczkę bez wychodzenia z domu. Pożyczasz trzy tysiące i oddajesz też trzy tysiące i to dopiero w lutym. Vivus życzy wesołych świąt. R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Hmm, ale mały.
Weź pierwszą pożyczkę trzy tysiące i oddaj też trzy tysiące dopiero w lutym. R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Hmm, ale mały. No nie. Moim naj, najbliższym należy się więcej.
Twoim bliskim też należy się więcej. Weź szybką, prostą, pierwszą pożyczkę bez wychodzenia z domu. Pożyczasz trzy tysiące i oddajesz też trzy tysiące i to dopiero w styczniu. Vivus życzy wesołych świąt. R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.